Witajcie w kolejnym wspólnym materiale. Dzisiaj znajdujemy się przed kościołem parafialnym w miejscowości Żydowo. Ostatnio już pokazywałem Wam dawny cmentarz choleryczny, później cmentarz parafialny, a dzisiaj Wam pokażę kościół w Żydowie. Wspólnie się przejdziemy tutaj w koło obiektu, zobaczymy, co tutaj ciekawego na nas czeka. Jakie tutaj mm, zabytkowe rzeczy, przedmioty, może elementy wyposażenia. Nie wiem, czy wejdziemy do środka, ale najwyżej z zewnątrz. Wspólnie się przejdziemy tutaj w koło tego terenu. Zobaczymy, co na nas czeka. Lecimy. Oczywiście kościół jest czynny. Jest to kościół wyznania rzymskokatolickiego. Tutaj już nam się rzuca na wprost dawny staw należący do pobliskiego pałacu. Tak jak wczoraj wspominałem, pałac jest w rękach prywatnych. Nie ma możliwości takiego bezpośredniego wstępu. No a kościół, no jak to kościół, no wierni, wierni mogą korzystać. Ci co chcą, ci co muszą. Pamiątkowe kamienie. Tutaj ku czci kogo? Aha, papieża Jana Pawła drugiego. Wielkiemu Polakowi, Karolowi Wojtyle w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do dwa tysiące piątego papieżowi Janowi Pawłowi. dwa tysiące jedenasty rok, czyli pamiątkowa tutaj tablica. Oczywiście kwiatki, zieleń. Taki chłodny poranek, ale już słychać, jak ta wiosna spóźniona budzi się do życia. Znowu ptaszki ćwierkają, muchy latają. Wszystko jakoś budzi się do życia. No widać, że obiekt był remontowany. Była przeprowadzona najprawdopodobniej kompleksowa renowacja. Widać, że dawne kamienie fundamentowe wyczyszczone, elewacja zrobiona, nowe rynny. Tutaj już widzę pozostałość po jakimś starym, nie wiem, czy kiedyś to był jakiś nagrobek, czy to była... Ciężko mi teraz powiedzieć. Najprawdopodobniej tu była jakaś dawna mogiła. Może tutaj ktoś możny został pochowany. Też widzę, że tutaj mamy część krypt. Wejście do krypt.
Wszystko zabezpieczone. Najprawdopodobniej zejście będzie od kościoła gdzieś w nawie głównej, nawie bocznej. Zobaczymy, czy uda się wejść do środka. To, co teraz pokazuję, to najprawdopodobniej albo kapliczka, albo katafalk, gdzie się przechowywało zwłoki, jeżeli ktoś umarł. Nie jest to opisane, ale tak to wygląda. Całość jest opłotowana. Tutaj za tym płotem to już jest też teren pałacu. Jak na tak małą miejscowość to kościół się prezentuje dość imponująco. No jest tu schludnie, czysto. Widocznie parafianie czy, czy po prostu tutaj osoby wierzące dbają. Nie wiem, nie mam pewności, czy to nie jest tutaj zejście do krypt grobowych. Tutaj mamy jeszcze zachowany rodowy symbol. tysiąc dziewięćset trzeci rok. Dziś zejście do... Na moje to jest zejście do krypt. No mówię, ciężko takiej osobie jak ja, czyli agnostykowi, gdzieś tutaj znać wszystkie ciekawostki związane z tą architekturą sakralną. Częściej jednak zwiedzam, zwiedzamy opuszczone kościoły, dawne zbory, cerkwie. Głównie w Polsce są opuszczone kościoły poewangelickie, nieraz konsekrowane ponownie na wyznanie rzymskokatolickie, innym razem typowo opuszczone, zaniedbane. Tutaj jest kościół typowo czynny. Na wprost mamy kapliczkę Matki Bożej. Też widać, że miejsce zadbane, pielęgnowane, kwiatki. Na wprost najprawdopodobniej wejście do zakrystii, system przeciwpożarowy. Tutaj mamy jakąś tablicę pamiątkową.
Podejdziemy. Nie wiem, czy będzie widać, przeczytam. W tym kościele błogosławiony męczennik ksiądz Marian Konopiński, urodzony w tysiąc dziewięćset siódmym, zmarły w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim, kapelan piętnastego Pułku Ułanów Poznańskich, więzień Oflagu w Nienburg i obozu Konzentrationslager w Dachau. Odprawił swoją prymicyjną mszę świętą, beatyfikowany. Aha, czyli tutaj męczennik zamordowany przez, znaczy, przepraszam, więzień nazistów. Na wprost plebania. Plebania, czyli dla tych, co nie wiedzą, miejsce, gdzie mieszka ksiądz proboszcz, wikary i ich świta. Też widać, że czysto, ładnie. Jeszcze zachowane stare, oryginalne klamki. No nie, no nie da się ukryć, że tutaj obiekt był odnawiany. Tutaj na wprost mały parking dla osób, które przyjeżdżają na, na mszę. Zaraz zobaczymy, czy można wejść do środka obiektu. Pewnie nie. No niestety. Główne drzwi są zamknięte. Nie będę tutaj męczył księdza proboszcza, żeby, żeby wpuścił, otworzył. Tak jak mówię, jest wczesna pora, jest po godzinie siódmej rano. Nie będziemy tutaj naruszać ciszy nocnej. No, ciszy nocnej nie, ale może ksiądz śpi. Słuchajcie, no to by było na tyle. Myślę, że przeszliśmy się tutaj wspólnie w koło tego kościoła. Do środka nie weszliśmy. Mówię, no miejsce jest to czynne, nie jest to opuszczony kościół. Tutaj bardziej taka dzisiaj ciekawostka i taki materiał, który, który by kogoś zachęcił do odwiedzenia, jeżeli ma taką potrzebę serca czy wewnętrzną. Ja się z wami będę żegnał. Spotykamy się, mam nadzieję, niedługo w następnym materiale. Trzymajcie się, do następnego. Hej.